Ekscelencje, drodzy kapłani, drodzy wierni tej parafii, drodzy pielgrzymi, którzy za chwilę udacie się w drogę do Matki Bożej Jasnogórskiej. Dzisiejsza Ewangelia opowiada nam o tym, jak rybacy wyciągają sieć na brzeg jeziora czy na brzeg morza. W tym wypadku prawdopodobnie na brzeg jeziora. Jezus Chrystus tyle razy był nad jeziorem Galilejskim. On z brzegu tego jeziora powołał swoich pierwszych uczniów i oni poszli za nim. On w zatokach tego jeziora przemawiał do tłumów. To było jego ulubione miejsce, w którym zasiewał ziarno Ewangelii. To miejsce i dzisiaj jest też naznaczone obecnością Chrystusa. Są miejsca, które przypominają wokół tego jeziora nam wszystkim, że tam obecny był Chrystus. I pierwsi chrześcijanie zostawili ślady Jego obecności. Są mozaiki z czwartego czy z piątego wieku, które przedstawiają symbole chrześcijaństwa. I ten największy symbol, symbol ryby, Ichtys. Ryba stała się symbolem Chrystusa i symbolem chrześcijanina w tamtych wiekach, w czwartym i w piątym wieku po Chrystusie. To jezioro galilejskie leży ponad dwieście metrów pod poziomem morza. Jest źródłem życia, bo dla ludu Starego Testamentu morze, woda jest to pewne misterium, zagadka dla każdego człowieka, ale też i źródło życia. W tym właśnie jeziorze są gatunki ryb, które są niespotykane, jak ryba świętego Piotra, Chromis simonis, nazwa oficjalna tej ryby, którą i dzisiaj pielgrzymi spożywają wokół tego jeziora. Dzisiejsza scena opowiada Ten moment finalny połowu, kiedy to wyciąga się na brzeg sieć pełną ryb i dokonuje się pewna selekcja. Dla ludu Starego Testamentu pewne gatunki ryb, to znaczy te, które nie miały płetw i nie miały łusek, były jakby nieczyste rytualnie, dlatego też były z powrotem wyrzucane do wody. Ta dzisiejsza Ewangelia nas wszystkich chce jakby skoncentrować na momencie właśnie tej selekcji, momencie wyboru w naszym życiu, wyboru drogi naszego życia. My wszyscy jesteśmy zanurzeni z jednej strony w łasce, a z drugiej strony też i w grzechu. I nasze życie to ciągła selekcja, ciągłe wybory. Ale ten największy wybór, który został dokonany przez nas, to jest wybór Chrystusa jako naszego Pana i Zbawcę. I On nam pomaga właśnie dokonywać tej właściwej selekcji. Pielgrzymka do Matki Bożej Jasnogórskiej to najdłuższe rekolekcje. W tym, tej pielgrzymce, w tej drodze pielgrzymiej, w tym trudzie pielgrzymim dokonuje się też pewna selekcja, dokonują się też pewne wybory, pewne analizy naszej drogi życia. Tak jak w tej dzisiejszej Ewangelii. Dokonują się też postanowienia, aby być lepszym człowiekiem. Wszyscy idziecie w różnych intencjach, czy to własnych, czy w intencjach innych osób. Wszyscy podążacie, jesteście na tej drodze, która prowadzi do Pana, do Pani Jasnogórskiej, to znaczy do świętości. Każdy z nas został do, do tej świętości powołany. Każdy z nas został powołany do tego, aby być tą rybą wybraną, tą rybą przeznaczoną do spożycia.
Chrystus właśnie przez tę przypowieść ewangeliczną chce nas wszystkich zaprosić do dokonywania tych właściwych wyborów w naszym życiu. Ta przypowieść ma charakter katechetyczny. Kończy się dość łagodnie. Jest podobna do przypowieści o kąkolu, ale w wypadku kąkolu czy chwastu ten chwast zostaje wrzucony do ognia. Ta przypowieść nam wszystkim przypomina też, że pewnego dnia będzie sąd Boży. Nie wiadomo kiedy, ale na pewno będzie. I tam Chrystus też dokona wyboru między tym człowiekiem złym, który w swoim życiu zapomniał o nim, czy całe swoje życie skierował w stronę zła, i tym dobrym, który w swoim życiu wybrał Chrystusa. Wy wszyscy, drodzy pielgrzymi i osoby towarzyszące, wybraliście Chrystusa. My wszyscy wybraliśmy Chrystusa, ale też jesteśmy świadomi zła, w którym żyjemy, grzechu, w którym żyjemy. Staramy się ciągle przez uczestnictwo w sakramentach świętych poprawiać i prosić Boga o łaskę dla nas wszystkich. Niech ta przypowieść ewangeliczna o tej sieci pełnej różnych ryb towarzyszy waszej pielgrzymiej drodze, abyście podejmowali właściwe decyzje co do waszego życia, co do waszej rodziny. Dzisiejsze pierwsze czytanie chce nam wszystkim zwrócić uwagę, jak to sam Bóg, sam Najwyższy towarzyszy ludowi wybranemu w jego drodze. Ta arka, ta skrzynia, która przemieszcza się wraz z ludem wybranym, to jest symbol Boga, symbol Jego obecności. I wy też podążacie do Pani Jasnogórskiej z Bogiem w sercu. Ta arka, ta skrzynia jest w waszych sercach. On towarzyszy tej waszej pobożnej wyprawie do Pani Jasnogórskiej. Niech ten, który natchnął was do tego, aby pójść na Jasną Górę, Szczęśliwie was do Pani Jasnogórskiej doprowadzi i później da wam łaskę do tego, abyście szczęśliwie wrócili do waszych rodzin, do waszych domów, które leżą na terenie naszej diecezji. I tak odmienieni, abyście i wy ten dzisiejszy świat, w którym jest i łaska, i grzech, też przemieniali waszym słowem, a szczególnie przykładem waszego świętego życia. Amen.